Witam Was bardzo serdecznie, Barbara Gruszka z tej strony. Dziś zajęcia przeznaczone dla klasy biznesowej, klasy trzeciej TA i jeśli pozwolicie, odczytam obecność. Bryłka Dawid, Jarosz Artur, Konieczny Robert, Markiewicz Piotr, Młot Karol, Mońka Arkadiusz, Moś Marcin, Puchała Karol. Chłopaki, niejednokrotnie pokazaliście, że macie w sobie ogromny potencjał i że jesteście bardzo zdolnymi osobami i bardzo przedsiębiorczymi. Natomiast ponieważ macie 18 lat i powolutku wyrastacie z bajek, więc jeżeli pozwolicie, odczytam Wam być może Waszą ostatnią bajkę, którą usłyszycie, ponieważ kolejne zapewne będziecie czytać dopiero swoim dzieciom. Zatem zaczynamy. Bajka o czterech królewiczach. Dawno, dawno temu we wspaniałym zamku żyli wraz z rodzicami czterej królewicze. Zamek otoczony był wysokim murem, w którym była tylko jedna furtka, ale klucz do niej mieli królewscy rodzice. Królewicze wspólnie spędzali wiele czasu. Jako rodzeństwo byli do siebie bardzo podobni, ale też znacznie różnili się. Uczyli się, bawili, psocili. W miarę upływu czasu, jak rośli, rosła w nich ochota zobaczenia świata poza murem. Chłopcy dwukrotnie prosili już rodziców o pozwolenie wyjścia na zewnątrz. Król i królowa nie zgadzali się jednak, tłumacząc królewiczom, że są jeszcze zbyt mali i niedoświadczeni, aby wyruszyć w wielki świat. Aż pewnego dnia, gdy królewicze poprosili po raz trzeci, rodzice po chwili namysłu wręczyli im klucz od furtki i pozwolili opuścić mury zamku. Wielka radość wstąpiła w serca chłopców. Natychmiast rozpoczęli przygotowania do wyprawy. Pierwszy z królewiczów pobiegł do swoich komnat. Ze śpiewem na ustach i okrzykami radości zaczął pakować się do drogi. Z rozmachem pootwierał wszystkie swoje szafy, kufry, skrzynie. Wyrzucił ich zawartość na podłogę.
Przymierzał różne stroje. Robił dookoła siebie moc zamieszania i bałaganu. W marzeniach widział siebie zdobywcą najwyższych gór, odkrywcą nieznanych lądów i pogromcą dzikich zwierząt. Gotowy do drogi sięgnął po raz ostatni do szafy i wyciągnął z niej płaszcz w kolorze czerwonym. Okrył się nim i wrócił do braci. W tym czasie drugi królewicz energicznie przemierzał swoje komnaty. Lekko zdenerwowany, krytycznym okiem spoglądał na swoje ubrania. Wiele z nich próbował przymierzyć, ale robił to zbyt niecierpliwie, zbyt gwałtownie. W efekcie w krótkim czasie brodził w stercie poszarpanych, pogniecionych, pozbawionych guzików ubrań. Był coraz bardziej zły. Gniewnie mruczał coś pod nosem. W końcu zerwał z wieszaka płaszcz w kolorze żółtym, owinął się nim, trzasnął drzwiami, tak że zadźwięczały szyby w całym zamku i dołączył do braci. Do wyprawy przygotowywał się także trzeci królewicz. Powoli, dokładnie pakował swój plecak. Starannie sprawdzał, czy wszędzie są przyszyte guziki, czy nie ma dziur. Dobierał swoje szaty na każdy typ pogody. Nie spieszył się. Wiedział, że od starannego przygotowania mogą zależeć losy wyprawy. Na końcu uporządkował komnaty i okrył się płaszczem koloru zielonego. Zanim dołączył do braci, zajrzał jeszcze do królewskiej spiżarni i zabrał spory zapas jedzenia. Najdłużej trwały przygotowania ostatniego, czwartego królewicza. Ten stanął pośrodku swoich komnat i zapłakał gorzko. Zupełnie nie wiedział, co ma ze sobą zabrać, jak się przygotować. Bezradnie rozglądał się dookoła. Trochę się bał tej podróży. Wolał zostać w domu. Popędzany przez braci westchnął i wyciągnął z kufra płaszcz w kolorze niebieskim. Czterej królewicze pożegnali się z rodzicami, przekręcili klucz w furtce i z niecierpliwością wyruszyli w świat. Pierwszy biegł czerwony. Podskakiwał, pogwizdywał, wymachiwał rękami. Co chwila słychać było jego radosne okrzyki. Za nim energicznie kroczył żółty. Mocno i pewnie stawiał kroki, patrzył przed siebie, nie rozglądał się dookoła.
Na końcu powoli i spokojnie szedł zielony. Kroki stawiał rozważnie, omijał kamienie i kałuże i od czasu do czasu sięgał do zapasów jedzenia. Cukiereczek, ciasteczko, jabłuszko. Trzeba przecież zadbać o siebie. Pochód zamykał niebieski. Szedł wolno, rozglądając się dookoła. Z zachwytem szeroko otwierał oczy. Świat wydawał mu się taki piękny, taki niezwykły. Niestety bracia czerwony i żółty ciągle go popędzali. On, próbując dorównać ich krokom, ciągle się potykał i przewracał, ale mimo to czuł się bardzo szczęśliwy. Bracia dotarli do brzegów rzeki. Nie było jednak mostu. Nagle czerwony dostrzegł kołyszącą się na falach łódkę. Bez chwili namysłu wskoczył do niej. Złapał wiosła, zaczął nimi wymachiwać na prawo i na lewo. Po chwili w łódce był także żółty. Usiadł na dziobie i objął przywództwo przeprawy. Poganiał pozostałych braci. Zielony, zanim wszedł do łódki, najpierw starannie sprawdził, czy jest solidna, czy nie ma dziur, czy jest bezpieczna. Zajął miejsce z tyłu i od razu zabrał się do jedzenia. Największy kłopot był z niebieskim. Był wręcz przerażony perspektywą takiej podróży. Stał bezradnie na brzegu, a po policzkach płynęły mu łzy. W końcu żółty się zdenerwował i po prostu wsadził brata na pokład. Ten wystraszony przycupnął na dnie, zamknął oczy i z niepokojem czekał, co będzie dalej. Odbili od brzegu. Czerwony energicznie wiosłował, rozchlapując wodę. Nagle wiosła wypadły mu z ręki i popłynęły z nurtem rzeki. Żółty aż zsiniał ze złości. Między nim a czerwonym wybuchła awantura. W tym momencie dał się słyszeć nieśmiały szept niebieskiego, że tak naprawdę nic wielkiego się nie stało. Woda jest spokojna, niezbyt głęboka, a płynąć z prądem także jest przyjemnie. W końcu gdzieś przecież dobiją do brzegu. Bracia posłuchali rady niebieskiego.
Umilkli i podziwiali piękno okolicy. Niebieski umilał im czas śpiewem i wierszami. Zielony częstował wszystkich swoimi zapasami. Czerwony bawił swoim śmiechem, a żółty pilnował ich bezpieczeństwa. Czterej królewicze nigdy nie wrócili już do swojego zamku. Do dziś wędrują po świecie. Są zawsze razem. Czasem się kłócą, ale bardzo, bardzo się kochają. I ty na pewno kiedyś ich spotkasz. I to by był koniec naszej bajki. Chłopcy, każdy z was jest w zasadzie innym typem królewicza, ale tak jak zauważyliście, mimo że każdy z nas jest różny, każdy ma inną osobowość, to jednak jesteśmy sobie wszyscy nawzajem bardzo potrzebni i jeśli wszyscy razem zjednoczymy siły, to naprawdę w życiu możemy osiągnąć bardzo wiele. W takim razie szanujcie się każdego dnia i tradycyjnie do zobaczenia na szczycie.